Witajcie drodzy widzowie. Trochę długo się zbierałem, żeby znowu się pojawić. Chyba dużo energii mi zabrał ostatni filmik. Nieważne. Mam dla was generalnie takie trzy tematy aktualne trochę w pipeline. Pierwszy, który sobie omówimy dzisiaj, to A R cztery trzy sześć sześć. To jest nowa plama na Słońcu. Wytłumaczę wam też, czym są plamy, no bo <laughs> model standardowy ma śmieszne wytłumaczenie, jakaś tam konwekcja i dlatego się robi chłodniej. No nie. Dobra, w związku z pojawieniem się tej plamy A R cztery trzy sześć sześć są generalnie mieszane opinie. Niektórzy mówią, że to może być następny współczesny czy nowoczesny, nowoczesne wydarzenie typu Carrington Event, to tam z tysiąc osiemset chyba czterdziestego dziewiątego czy coś, tylko że tam był rozbłysk klasy, już teraz wiem, X sześćdziesiąt plus. X to są te największe, a to co my tak tutaj doświadczamy, jak są te zorze polarne w Polsce i tak dalej, to to są jakieś tam X osiem, coś w tym stylu, to i tak są już potężne, nie? One są zagrożeniem dla satelit i w ogóle. Ale jest jedna ciekawa rzecz, której jakby wiele fizyków nie uwzględnia, a mianowicie dojdzie do koniunkcji. Zaraz wam powiem. Trochę będę musiał wam pocytować, nie? A, i generalnie, że to jest poważna sytuacja, świadczy o tym, że przesunęli start misji Artemis z lutego chyba na marzec. No, to tak o tym sobie pogadamy. Mam nadzieję, że się zaraz rozkręcę trochę. Witaj na BaldTV. No mówi się, że wczoraj, trzeciego lutego, Układ Słoneczny wszedł w jakąś fazę krytycznej niestabilności, nie? Ja tu oczywiście mówię to też w kontekście modelu elektrycznego. A nie wiem, czy już mówiłem, ktoś na premierze twierdził, że astrofaza obaliła ten model elektryczny w jakimś programie. No ja sobie próbowałem obejrzeć to. Nie obalili tam nic, mówią jakimiś ogólnikami, ale przede wszystkim, no pan Leszek sam mówi, że on nigdy o tym wcześniej nie słyszał i on komentował jakąś teorię takiego Węgra, jakiegoś tam Laszlo coś tam. To w ogóle nie jest to, co ja reprezentuję. Ten Laszlo twierdził, że słońce generuje prąd. A ja uważam, jak tak samo jak ci z tego Thunderbolt Project, że słońce jest anodą, która ściąga prądy elektryczne z kosmosu. No i według nas słońce nie jest żadną tam chmurą kurwa, wodoru, która się żarzy, tylko jakimś ciałem stałym, ewentualnie tam może jakimś płynnym czy półpłynnym, a dziury na słońcu, te plamy słoneczne, to są jakby, no zrobiłem nawet takie grafiki tutaj na A I, żeby wam to trochę pokazać, na jakiej zasadzie to działa, tylko że on sobie tak nie za bardzo radził z tym. W ogóle warto wiedzieć, że ze Słońca lecą do nas jakby, przynajmniej z tego co ja tutaj ustaliłem, trzy różne rzeczy. To jest po pierwsze to światło, które leci do nas osiem minut, ale tam są też, tam jest też promieniowanie rentgenowskie i promieniowanie U V chyba. To są to jakby fotony. Drugi element, który do nas leci od Słońca, to są protony. I to się nazywa, to jest S E P, to jest burza radiacyjna właśnie. I to dociera do nas w piętnaście do sześćdziesięciu minut, czyli, co on tutaj mówi, są za ciężkie, by lecieć tak szybko jak światło, ale o wiele szybsze niż zwykła materia. To one powodują burze radiacyjne które też stanowią zagrożenie dla astronautów i satelitów, nie? To jest to wtedy, gdy mówimy, że jonosfera jest naładowana. No a trzecie to jest to, to są te wyrzuty masy koronalnej, te C M E. I to jest plazma i ona dociera do nas w jeden do trzech dni. Dlatego w tym ostatnim filmie, pamiętacie, tam mówiłem, że jedno leci tysiąc siedemset, tysiąc osiemset chyba kilometrów na sekundę, a to drugie leciało tysiąc siedemset kilometrów na godzinę, nie? I to jest powolna, gęsta chmura materii, która uderza w pole magnetyczne Ziemi fizycznie. Dobrze, ale może wam wytłumaczę, jak w teorii, czy w modelu elektrycznym będę mówił po prostu, jak tam są tłumaczone plamy na Słońcu, bo w modelu standardowym to są jakby chłodniejsze obszary, które są wywołane przez jakieś pętle magnetyczne. Skąd się te pętle biorą? Jeżeli to ma być tylko gorąco z tego Słońca, przez tą reakcję fuzji nuklearnej, tak? Ja już kiedyś mówiłem, że Słońce jest zawsze tym, co my akurat znamy. Gdzie dla pierwszych chrześcijan Słońce, bo oni tam wyznawali kult płodności, to Słońce to była taka czerwona pała, która się wieczorem zanurza w ziemi, a ziemia z tymi swoimi szczelinami to interpretowali jakby jako tą żeńską stronę, gdzie powstaje życie też, nie? No a, wie, a rano znowu wychodzi czerwona pała z ziemi. Generalnie jak znaliśmy ogień, to Słońce było taką jakby kulą węgla, która się żarzy. Później jak poznaliśmy metodę rozszczepienia nuklearnego atomu, to Słońce było jedną wielką, ja chyba jeszcze się tego uczyłem, reakcją nuklearną, nie? A później jak fuzję odkryliśmy, no to stało się fuzją. No ja wiem, że ta teoria czy model, że Słońce jest anodą, która ściąga po prostu prądy elektryczne, jest taka trochę trudna do uwierzenia, no ale można się przełamać, bo to... A właśnie, na końcu chcę wam, kurczę, żebym nie zapomniał. Dostałem list od pana radiowca, który z uwagą ogląda moje filmy i właśnie to, co oni obserwują w radiach, się bardzo zgadza. No i teraz straciłem wątek, zapomniałem, o czym gadam. Wiecie, bo to jest też to z tą, ta teoria elektrycznego wszechświata, ona wyjaśnia wiele zjawisk, które obserwujemy, a których model standardowy nie może wyjaśnić. Na samym Słońcu jest, no nawet to, że korona jest najgorętsza, chyba milion stopni na zewnątrz całkiem, a później tam chyba sześć tysięcy, jakieś cztery tysiące. Gdzieś tu wam wkleję grafikę, bo ostatnio widziałem. No, a według standardowego powinno być w środku najgorętsze, tak? A na zewnątrz coraz chłodniejsze. I właśnie w Astrofazie też mówili o tych ruchach galaktyk. No to, no to samo to, stary, gdyby to było na... W ogóle grawitacja jest, wiecie, siłą dziesięć do czterdziestej siłą słabszą niż elektromagnetyczne siły. A oni twierdzą, że to jest, to jest właśnie to pseudonaukowe w tej hipotezie elektrycznego wszechświata, że oni twierdzą tam, że te wiele zjawisk w kosmosie, czy prawie wszystkie, są na skutek działań elektromagnetycznych, a nie na skutek grawitacji.
No, według mainstreamu, według uznanej nauki, siły elektromagnetyczne są dziesięć do czterdziestej razy silniejsze niż grawitacja, więc no, ja się zastanawiam, czy nie zrobić jakiegoś takiego filmiku, gdzie ja tam obalam to, co astrofaza gada. No ale to było żałosne, bo oni nawet nie znali tego dokładnie, oni gadali o zupełnie innej hipotezie jakiegoś gościa, który własną hipotezę elektrycznego wszechświata stworzył, jakiś tam Laszlo Hegelege. I śmiali się pół godziny z jego nazwiska, co było takie trochę żenujące, szczerze. No a w teorii, w modelu elektrycznym plamy to my widzimy praktycznie gołe słońce. Widzimy tą solidną kulę, która się wcale nie żarzy w środku, tylko po prostu tam się plazma rozsuwa. Ale zaraz wam wytłumaczę dokładnie, jak to działa. No bo według modelu elektrycznego to to, co widzimy jako tarcza słońca, ta świecąca, to nie jest właśnie powierzchnia jakiejś tam kuli reakcji, czy kuli gazowej, tylko warstwa intensywnego wyładowania elektrycznego, takiego jakby plazmowego łuku inaczej. To zresztą widać na tych amatorskich zdjęciach. Na tych zdjęciach z NASA to jest zawsze tak przedstawiane trochę jak lawa w wulkanie, nie? A jak zobaczycie te amatorskie zdjęcia, specjalnie zrobiłem filmik o tym, gdzie pokazuję, to możecie sobie włączyć i popatrzeć tam na same obrazy, nie musicie słuchać mojego gadania. No ale taki amator ponagrywał i to wtedy widzicie, że to są takie włoski. To trochę aż przypomina to, co Lem w Solarisie pisał, wiecie? No bo nasze myśli w mózgu to są prądy elektryczne, tak? A jak tam są prądy na Słońcu i cały wszechświat jest połączony prądami, no to jest opcja, że tam są też jakieś informacje mogą być zawarte, nie? Why not? No, a plama słoneczna to jest to miejsce, w którym to wyładowanie zostało przerwane albo jakby rozchylone właśnie przez potężne siły elektromagnetyczne. I to czarne centrum to się nazywa umbra. No i ponieważ ta fotosfera, czyli to, co widzimy, te, te włoski takie świecące się na słońcu, to jest tylko taka cienka skóra neonowego światła, to ta dziura pozwala nam jakby zajrzeć do wnętrza. Znaczy nie do wnętrza samej gwiazdy, ale pod tą, co jest pod tą skórką, nie? No i widzicie, tutaj mam cytat. Według zwolenników tej teorii wnętrze Słońca jest chłodniejsze od fotosfery, a nie gorętsze, jak twierdzi model fuzji jądrowej, czyli ten standardowy. Ciemność plamy wynika z tego, że patrzymy na właściwe, ciemniejsze i chłodniejsze ciało Słońca pod spodem. No i wokół tej umbry mamy ten półcień, to się nazywa penumbra. I ta penumbra ma taką strukturę włóknistą, nie? Widać to gołym okiem przez teleskop. No i model standardowy widzi tam jakąś konwekcję plazmy. Nie wiem, skąd ta konwekcja im się tam bierze, no ale jeżeli to tam jest tylko gorąco w środku, no ale niech im będzie, nie? Natomiast według elektrycznego, według Donalda Scotta na przykład, tam są skręcone włókna prądów Birkelanda. Przypominają one gigantyczne, wirujące tornada elektryczne, które przebijają powierzchnię. Kształt i zachowanie tych włókien są zgodne z tym, jak zachowują się wyładowania elektryczne w laboratoriach. No bo to jest właśnie też zabawne, że model elektryczny można yy, replikować w laboratorium, a nie można w laboratorium na przykład Układu Słonecznego na bazie grawitacji jakby zreplikować w mniejszej skali, nie? Dlatego oni tam pieprzą, że w dużej skali to ta grawitacja działa, a w małej nie. Jakieś takie... A model elektryczny działa i w małej, i w dużej, nie? W ogóle zobaczcie, że te przecież galaktyki i to wszystko, to wszystko w dyski się formuje, a jeżeli to by było na zasadzie grawitacji, to powinno ze wszystkich stron lecieć, tak? Ja się pytałem nawet teraz tam gdzieś sztucznej inteligencji, dlaczego się robią dyski, jak mi to wytłumaczy. Mówi, od siły odśrodkowej. A, no dobra, no ale skąd się bierze siła odśrodkowa? No przecież to nie ma sensu. Siła odśrodkowa bierze się dlatego, że wiry powstają właśnie na skutek sił elektromagnetycznych, nie? I wtedy jak powstaje wir, to się spłaszcza. I wiecie, no bo jak macie kulę, no to ten torus jest wokół tego jakby, nie? Te, te, ten, dlatego tutaj się robią te, te pierścienie zawsze, na przykład na Saturnie macie te pierścienie, nie? No wszędzie, to wszystko jest jakby, wszędzie widać jakby zależność od sił elektromagnetycznych. A grawitacja, wiecie, no te, te pierścienie powinny latać w kółko Saturna, a, znaczy te kamie-, kamyczki, co tam są, nie? A nie w pierścienie się idealnie układać jeszcze w takich, wiecie, różnych tych, tak jak, dokładnie tak jak wzory jakiegoś pola magnetycznego, nie? W, o różnych średnicach, nie? Tak idealnie po prostu. No bo wiecie, nawet ten model standardowy, on nie wyjaśnia, dlaczego plamy na Słońcu są związane ze zwiększoną aktywnością słoneczną, tak? A tutaj zobacz, jak tutaj w modelu elektrycznym mamy, że plamy pojawiają się tam, gdzie potężne galaktyczne prądy elektryczne, czyli te z zewnątrz, tak? Wchodzą w Słońce albo się na nim koncentrują. To właśnie ten gigantyczny strumień ładunku przebija podwójną warstwę, to jest ten double layer, o której rozmawialiśmy wcześniej, tworząc wyrwę w fotosferze, nie? Fotosfera to jest ta świecąca skórka. No jeszcze temperatura wnętrza, to jest podobno jeden z najbardziej kontrowersyjnych punktów w ogóle. Skoro plama jest oknem do wnętrza i jest czarna, to teoria elektryczna sugeruje, że wnętrze Słońca nie jest piecem termojądrowym, no to, to gadam cały czas, o temperaturze milionów stopni, lecz jest stosunkowo chłodne. Energia Słońca jest generowana na zewnątrz, w atmosferze, koronie, a nie w jądrze. Znaczy atmosfera, nie wiem, czy to się nazywa atmosfera, ale... Krótko mówiąc, dla zwolenników elektrycznego modelu plama słoneczna to dowód na to, że Słońce jest naładowanym ciałem z cienką, świecącą atmosferą, pod którą kryje się chłodniejsze wnętrze, a nie kula gorącego gazu ogrzewana od środka. I moim zdaniem to jest logiczne. Ja nie wiem, dlaczego ludzie mówią, nie, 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 bo wszyscy mówią inaczej, to nie. Ale widać, że tak jest, jak ja mówię. Dobra, i teraz jeszcze warto zauważyć, że mamy jakby dwie różne rzeczy. Mamy tą plamę na Słońcu i mamy jeszcze dziurę koronalną, nie? I to, wiecie, no ja nie jestem od elektryki za bardzo, także no dla mnie to też jest. No i wiecie, zamiast bełkotać coś, co nie za bardzo sam rozumiem, to troszkę muszę wam przeczytać znowu, nie? Więc jakby gdzie to jest? No plama słoneczna znajduje się nisko, na fotosferze, czyli na tej świecącej powierzchni. Natomiast ta dziura koronalna znajduje się wysoko. Tylko nie wiem, czy ona bezpośrednio nad nią, czy nie, ale no w każdym razie wysoko w koronie słonecznej.
To jest ta jakby atmosfera otaczająca Słońce, ona jest nad, nad tą fotosferą. No i nie widzimy jej w zwykłym świetle, lecz na zdjęciach rentgenowskich, X-ray. W modelu elektrycznym to obszar w rozległej otoczce plazmowej wokół gwiazdy. No i to jest generalnie miejsce, plama, nie? Plama to jest miejsce, gdzie prąd jest tak skoncentrowany i potężny, że przebija warstwę podwójną, tą właśnie fotosferę, nie? Efektem tego jest jakby miejscowe spięcie, gwałtowne zjawiska, silne pola magnetyczne, będące skutkiem przepływu prądu i często towarzyszą im rozbłyski, te flary, czyli gwałtowne wyładowania. No i ta dziura koronalna to jest jakby otwarty kanał przepływu, jak autostrada. Jest obszar, gdzie prąd elektryczny wypływający ze Słońca lub wpływający, zależnie od wersji modelu, a to nie wiedziałem, nie napotyka oporu. Brak świecenia. Korona świeci w rentgenie tam, gdzie elektrony gwałtownie zderzają się z jonami. Duży chaos. W dziurze koronalnej pole elektryczne jest ułożone tak, że jony są przyspieszone liniowo prosto w kosmos, bez zbędnych zderzeń. Skoro nie ma zderzeń, nie ma świecenia. Dlatego na zdjęciach jest ciemno. Ej, to jest logiczne. Szybki wiatr słoneczny. To z dziur koronalnych wylatuje najszybszy wiatr słoneczny. Według modelu elektrycznego to dowód na to, że w tym miejscu działa potężne pole elektryczne, które wystrzeliwuje naładowane cząstki w dal, działając jak działo jonowe. No dobra, ale słuchajcie, to ile ja już gadam o tych? trzydzieści pięć minut gadam o, tylko o tym, czym jest dziura. No to teraz pogadajmy sobie o tym, słuchajcie, co się dzieje. Mam nawet całą stronę prognozy dla Polski, nie? Między, mówiłem już, między piątym chyba a szóstym, od jakoś dwudziestej ma się zacząć. Ma się zacząć jakaś zorza polarna. Jest opcja, że będzie duża. Mam taki raport badawczy. Krytyczna analiza elektrodynamiki heliosferycznej i zagrożeń planetarnych, luty dwa tysiące dwudziesty szósty. Temat: kompleksowa ocena aktywności regionu A R cztery trzy sześć sześć, to jest ta nowa plama, rezonansu geomagnetycznego oraz implikacji dla infrastruktury orbitalnej i naziemnej w świetle modelu elektrycznego. Dwa takie zdania wam przeczytam, bo to jest konkret, nie? Więc obserwowane zjawiska od gwałtownej, niemal wykładniczej rozbudowy regionu aktywnego A R cztery trzy sześć sześć przez serię potężnych rozbłysków klasy X, aż po wyjątkowe anomalie w ziemskiej litosferze i atmosferze stanowią spójny dowód na gwałtowną zmianę parametrów w lokalnym obwodzie galaktycznym zasilającym Słońce. No bo pierwszego lutego mieliśmy X osiem przecinek jeden rozbłysk i serię wtórnych erupcji. No i dobra, z perspektywy modelu elektrycznego to ta obecna sytuacja, która się tam charakteryzuje wystąpieniem rozbłysku X osiem kropka jeden w pierwszego lutego i serii wtórnych erupcji, jest bezpośrednim skutkiem modulacji prądów Birkelanda przepływających przez Układ Słoneczny. Ale to jest ciekawe, modulacja ta jest wzmacniana przez rzadką i energetycznie znaczącą koniunkcję planetarną Saturna i Neptuna w punkcie zero stopni Barana. Zrozumienie fizycznego mechanizmu tego galaktycznego przełącznika jest kluczowe dla poprawnej oceny ryzyka dla ziemskiej cywilizacji technicznej nawet, co dobitnie pokazuje wymuszone opóźnienie misji Artemis dwa z powodu problemów technicznych o podłożu elektrostatycznym. Zobaczcie, tutaj mamy pierwszy <clears throat> punkt, który obala trochę model standardowy, że ten region aktywny, oznaczony właśnie A R cztery trzy sześć sześć, nie jest typową strukturą konwekcyjną. Jego pojawienie się i gwałtowny wzrost w ciągu zaledwie czterdziestu ośmiu godzin, to jest właśnie szokujące, przeczy standardowym modelom dynama słonecznego, które zakładają powolne skręcanie linii pola magnetycznego. trzeciego lutego, czyli wczoraj, widzowie, ta plama osiągnęła rozmiary przekraczające dziesięciokrotność średnicy Ziemi, stając się największą strukturą dwudziestego piątego cyklu słonecznego. On się teraz kończy, nie? I rywalizując z historycznymi plamami z maja dwadzieścia cztery. To była plama A R trzy sześć sześć cztery. Ej, za każdym razem po dwie szóstki. Moje, według mojej numerologii to jest wielka radość. sześć sześć wielka radość. Klasyfikacja magnetyczna jego, tego obszaru chyba, czy cyklu, nie wiem. To skrajnie niestabilna konfiguracja, właśnie, jakaś konfiguracja beta, gamma, delta, ale on tutaj pisze w ogóle, co to jest. To oznacza, że w obrębie jednej penumbry, półcienia, czyli to są te włoski dookoła plamy, nie? To jest penumbra. Znajdują się umbry, cienie o przeciwnych polaryzacjach magnetycznych. W języku inżynierii elektrycznej jest to ekwiwalent zbliżenia do siebie dwóch elektrod o gigantycznej różnicy potencjałów, oddzielonych jedynie cienką warstwą dielektryczną plazmy, czyli izolatorem, tak? O ile dobrze rozumiem. Słońce, próbując utrzymać równowagę stałoprądową, musi wyrzucić nadmiar ładunku. Plamy słoneczne działają tu jak zawory bezpieczeństwa, a rozbłyski są formą gwałtownej rekalibracji potencjału fotosfery względem korony. trzeciego lutego nie wygasł region. Przeciwnie, generuje on serię silnych rozbłysków klasy M siedem dwa, trzy sześć, trzy siedem. Świadczy to o tym, że zewnętrzne zasilanie Słońca wciąż dostarcza energię szybciej niż fotosfera jest w stanie ją wypromieniować. System jest w stanie wrzenia elektrycznego. I to trwa, drodzy widzowie. No i dobra, porównując to z tym efektem Carringtona, to było tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć dokładnie, fizycznie jest oceniany na połowę wielkości grupy plam Carringtona, ale w modelu elektrycznym rozmiar sam jest parametrem drugorzędnym. Kluczowa jest gęstość prądu oraz spójność wyrzutu koronalnego. Różnica polega na kumulacji. Właśnie, to, to C M E, co ma, czyli ten wyrzut masy koronalnej, to ma dla Ziemi być uderzeniem bocznym w ogóle, ale niesie ze sobą ładunek o potencjale zdolnym do przełamania ziemskiej magnetosfery w jednym uderzeniu, bez potrzeby wstępnego zmiękczania pola. A słuchajcie, właśnie o tym, o tym, o tej koniunkcji sobie. dwudziestego lutego to będzie, dwadzieścia sześć. Saturn i Neptun na niebie ustawią się prawie dokładnie w tym samym miejscu i to w początku znaku barana, zero stopni, który w astrologii uznaje się za symboliczny początek nowego cyklu.
No i tu właśnie chodzi o to, że w modelu elektrycznym planety nie są obojętne, tylko one są katodami wtórnymi, jakimiś naładowanymi ciałami zanurzonymi w plazmie wiatru słonecznego, otoczonymi własnymi powłokami magnetosferycznymi. Każda planeta połączona jest ze Słońcem jakby taką pępowiną prądową, czyli tym prądem Birkelanda, które są niewidoczne w świetle widzialnym, ale wykrywalne w zakresie radiowym i poprzez analizę strumieni cząstek. I teraz ustawienie tych dwóch gazowych olbrzymów, Saturna i Neptuna, w jednej linii ze Słońcem i Ziemią, tworzy ścieżkę o najmniejszym oporze elektrycznym. I to robi dwie rzeczy. To jest po pierwsze wzmocnienie prądu. Koniunkcja działa jak soczewka skupiająca strumień galaktyczny. Zwiększony przepływ prądu w tym sektorze heliosfery stymuluje fotosferę Słońca dokładnie w płaszczyźnie ekliptyki, co objawia się powstaniem gigantycznych regionów aktywnych, takich jak ten A R cztery trzy sześć sześć. No i punkt resetu. Przejście przez zero barana, to się nazywa Aries Point, ma znaczenie fizyczne. Jest to moment, w którym Ziemia i inne planety przecinają płaszczyznę równikową domeny magnetycznej Słońca lub jej węzły harmoniczne. Jaka jest prognoza tego N O A A, czyli tej, tej amerykańskiej agencji? Oficjalnie przewiduje się burzę klasy G jeden, słabą, z możliwością izolowanych okresów G dwa, G trzy. Jednak biorąc pod uwagę wstępne zmiękczenie magnetosfery przez serię rozbłysków z pierwszego trzeciego, próg odporności ziemskiego pola jest obniżony. W modelu elektrycznym spodziewamy się reakcji nieproporcjonalnie silnej do gęstości materii. No ciekawe, zobaczymy, stary, zobaczymy. No dobra, chcecie wiedzieć, dlaczego odwołano misję Artemis? No oficjalnie komunikaty podają jako przyczynę wycieki wodoru i problemy z zaworami podczas próby generalnej. Z perspektywy inżynierii wysokich napięć w próżni te usterki mechaniczne są w istocie skutkami oddziaływań elektrycznych. W trakcie burz solarnych, nawet tych radiacyjnych S jeden, S dwa, atmosfera i powierzchnie pojazdów kosmicznych ulegają silnemu naładowaniu. Ciekły wodór jest izolatorem, a jego przepływ generuje ładunki statyczne. W warunkach podwyższonej jonizacji powietrza na, przy-, na przylądku Canaveral ryzyko przesko-, przeskoku iskry na uszczelkach lub czujnikach drastycznie rośnie. To może prowadzić do fałszywych odczytów czujników, wycieku lub faktycznego uszkodzenia uszczelek. No i jeszcze jest us-, zagrożenie dla załogi biologiczne. No dobra, i to już, już kończę, jest raport regionalny Polska i zorza polarna. Dla polskich obserwatorów nieba nadchodzące dni stanowią rzadką okazję do obserwacji zjawisk zorzowych, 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 zazwyczaj zarezerwowanych dla Skandynawii. Aby zorza była widoczna w zenicie nad nami, potrzebny jest indeks K P siedem, burza G trzy to jest. Jednakże, aby zobaczyć zorzę nad horyzontem jako barwną łunę lub struktury filarowe, wystarczy stabilne K P pięć albo silne K P cztery z korzystnym parametrem B Z. No dobra, tam nie będę, bo to suchota, ale tu mam. Szczegółowa prognoza widoczności piątego do szóstego lutego. I tak, z trzeciego na czwartego lutego, no to teraz warunki spokojne, indeks K P jeden do dwóch, brak szans na obserwację. Jutro z czwartego na piątego możliwy wzrost aktywności nad ranem, ale szanse wciąż niskie. I noc z piątego na szóstego to jest jakby kluczowe okno, spodziewane uderzenie czoła fali uderzeniowej C M E. Modele przewidują wzrost K P do poziomu pięć, to będzie burza, burza G jeden, z możliwością lokalnych skoków do K P sześć. Scenariusz realistyczny. Jeżeli uderzenie nastąpi w godzinach wieczornych od osiemnastej do dwudziestej czwartej czasu polskiego, obserwatorzy tutaj nad morzem patrzący na ciemny morski horyzont północny zobaczą wyraźny łuk zorzowy, prawdopodobnie z aktywnością pionowych filarów. Fotograficznie zjawisko będzie bardzo wyraźne, a optymistyczny scenariusz? Jeżeli ten glancing blow, czyli to boczne, wiecie, ten przelot, wywoła silną rekoneksję przez więcej niż dwie godziny, to magnetosfera ulegnie silnej kompresji, a owal zorzowy przesunie się na południe. Wtedy zorza może być widoczna nawet w centralnej Polsce. A tu zjawisko będzie spektakularne. Tak zwana korona w zenicie. No i nie wiem, chcecie wiedzieć, dlaczego jest zieleń i czerwień? Zieleń to jest emisja tlenu na wysokości stu do stu pięćdziesięciu kilometrów, to jest pięćset pięćdziesiąt siedem nanometrów, a czerwień to jest sześćset trzydzieści, to jest emisja tlenu na dużych wysokościach, powyżej dwustu kilometrów. Ten kolor często dominuje podczas burz widocznych z niższych szerokości Polska, ponieważ patrzymy na górną część kurtyny zorzowej z dużej odległości. Czerwień jest sygnaturą wysokoenergetycznych elektronów penetrujących rzadsze warstwy atmosfery. No on mi tu radzi, żeby się udać na plażę i obserwować północny horyzont w godzinach między dwudziestą a drugą w nocy. To jest mega, słuchajcie, bo właśnie przyszło mi z AliExpress ogrzewacz do obiektywu i taka bateria, że mogę z powerbanku zasilać. Także nie będę już teraz przedłużał, bo chcę zacząć montaż. Pokażę wam to innym razem. Wnioski końcowe i rekomendacje. Jako badacze paradygmatu elektrycznego apelujemy o odejście od grawitocentrycznego modelu prognozowania na rzecz holistycznej elektrodynamiki. Słońce nie jest wyspą, jest węzłem w sieci, a my właśnie doświadczamy przepięcia w systemie. Wiecie, bo jest opcja, że jak my wlecimy w jakąś tą inną gęstszą chmurę tej plazmy, to Słońce będzie miało cały czas przeładowania, będzie cały czas dostawać więcej energii niż może zwykłym promieniowaniem się pozbyć i będzie cały czas na, nawalać te wybuchy C M E. Może mieć tutaj po prostu trzęsienie ziemi, wulkany, stary, może się totalnie zmienić to, co my znamy. Wiecie, my, my znamy tylko bardzo króciutki, tam dwa tysiące lat, ile my wpisujemy kronikę? Dwa tysiące lat może tam? A to mogą być jeszcze takie zjawiska, stary, że my będziemy... No zobaczymy. Ode mnie to na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i do zoo, drodzy widzowie. Jeszcze raz dzięki za miłe komentarze. A, na pewno zastanawiacie się, co teraz robi wir polarny.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.